Drodzy narzeczeni, ślub jest wyjątkowym dniem dla każdej młodej pary, który chcemy utrwalić w pamięci na całe życie. Znakomita zabawa na weselu jest gwarancją, że ten wieczór zostanie niezapomniany. Poprowadzimy całe przyjęcie od początku aż do samego zakończenia poprzez liczne toasty, oczepiny i inne atrakcje. Naszym pomysłem na porwanie gości jest ich integracja na parkiecie, wykorzystując do tego talent solisty wodzireja.
Na dziewiątą, tak jak dziś. I Państwo duże koło, kółeczko.
Dużą wagę przywiązujemy też do prezentacji orkiestry, której wrażenie wizualne pozostaje na długo w pamięci. Muzyka jest najważniejszym elementem każdej imprezy tanecznej i decydująco wpływa na jej ostateczny sukces, dlatego zawsze dokładnie omawiamy ją z klientem. Proponujemy znane i lubiane przeboje od szalonych lat 60. poprzez lata 70., 80., 90. aż do najnowszych hitów. Zależy nam bardzo na miłym kontakcie z parą młodą i nigdy nie traktujemy ich jak zwykłych klientów. Zawsze zapraszamy na spotkanie, gdzie szczegółowo uzgadniamy repertuar oraz warunki współpracy. Orkiestra posiada swój styl i wysoki poziom, czym różni się od wielu typowych zespołów weselnych. Gramy z klasą, a wszyscy muzycy to zawodowcy. W jeden wieczór zabierzemy Państwa w muzyczną podróż dookoła świata, artystyczną wędrówkę wielu pokoleń. O jakości decyduje również dobór nagłośnienia i tylko odpowiedni sprzęt może to zapewnić. Organizując przyjęcie, warto o tym pomyśleć, tak aby dźwięk był przyjemny dla ucha. Nasze atuty: koncertowe wykonanie utworów, muzyka na żywo, wysoka kultura osobista oraz doskonały kontakt z gośćmi. Każdą imprezę staramy się prowadzić zawsze z wyczuciem i taktem. A w prezencie od orkiestry nasz muzyk, grając w kościele na trąbce, upiększy parze młodej jej niezapomnianą ceremonię ślubną.